Widzowie, witam was na kanale Piotrek_FN_BP. Dzisiaj będziemy grali w Fortnite i pokażę wam 4 sejfy w nowym sezonie Fortnite. Więc tak, pierwsze dwa sejfy znajdują się na... Boże, jak to się nazywa? Szczerozłotych szybach. Ostatnio wam pokazywałem, że tam w tej bazie banitów, tam jak tam dostać się do sejfu. A teraz wam pokażę na siedlisku, Boże, <laughs> Jezu, nie umiem tego mówić, na szczerozłotych szybach. Więc tak, lądujecie sobie na tą tyrolkę, przeskakujecie ten wózek, lecicie sobie tyrolką, tyrolką, tyrolką do końca i zeskakujecie sobie tu. Tu, gdzie macie tą tyrolkę i tą koparkę, rozwalacie sobie tą ścianę, oto, nie koparkę, ścianę. O, i jak widzicie, tutaj mamy pompę. Boże. Jeszcze tu chyba tak, tutaj jeszcze. Mamy jedno przejście za tą ścianą. A nie, to już jest koniec. No, ale tutaj na przykład mamy skrzyneczkę. O, mamucik. I tutaj jest też takie OP, że macie jakby o takie o, jak to rozwalicie, to dostajecie nie dość, że golda, to jeszcze tak dostajecie tą szybkość i mega dużo tego metalu. O, jak widzicie, ja już mam 100 metalu. O, z tego tak dropi metalu. O, z tego. Z tych na ziemi takich. O, jak widzicie, ja już mam prawie kap metalu. O, sobie porozwalam to. Tutaj akurat daję to. To też. O, ta skałka. O, jak widzicie, ja już mam kap metalu, więc przenieśmy się do drugiego sejfu. Więc tak, widzowie, drugi sejf jest tutaj, oto na tej samej tyrolce. Trzeba przykręcić tutaj ten zawór, polecieć znowu tyrolką. O Jezu, przepraszam was, widzowie. Już lecimy sobie tyrolką. Boże, przeskakujemy sobie to i zeskakujemy. Chwila, chwila, dajcie mi chwilę, gdzie to było?
A. To było na końcu tej trolki. Tutaj mamy kolejny zawór. I ostatni zawór jest. Idziemy sobie tu, skaczemy tutaj i tutaj oto mamy kolejny zawór. Jak go przekręcimy, to tutaj otwiera nam się safe. Czemu to się nie przekręca? Chwila, widzowie. Dobra, widzowie, ja już dolatuję, bo musiałem zrestartować sobie grę, bo zrobiłem to za wolno, więc musicie to zrobić bardzo szybko. Więc tak, no, pierwszy jest ten, trzeba przekręcić te zawory. Pierwszy znajduje się tutaj, dosłownie na tej ścianie. Ja sobie tylko wezmę pałkę. Pozwólcie. O, przekręcamy. Teraz szybko lecimy tą trolką. Przeskakujemy. Lecimy sobie tu, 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 tu. Przeskakujemy. Lecimy dalej. Mam pompę. Chwila, ziomka zabiję. Dobra, to jakiś bambik. Przekręcamy. Lecimy tu, zeskakujemy. Tu, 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 tu szybko i przekręcamy ten. Teraz otwiera nam się, o, wejście. I mamy tutaj dwie mityczne skrzyneczki, dwie zwykłe, trochę slurpa, no złoto oczywiście, no i kibelek. No i ostatni safe jest tak, jak wam mówiłem, rozwalacie sobie to na magicznych mchach, to rozwalacie. Tutaj macie te slurpy, jakieś skrzyneczki, ale idziemy tutaj, tutaj, tutaj. Bierzemy duszka, pokazujemy go. Możecie sobie rzucić czy coś, bo on już wam nie będzie potrzebny. No, zabunkrowujecie sobie, żeby wam nikt nie wszedł. Macie jedną skrzyneczkę, rozwalacie sobie to. No i macie jedną mityczną i trochę slurpa. No i oczywiście toilet. No i co, widzowie? Pamiętajcie o subie i lajku. No i co? Nara!